To było wspaniałe jedenaście miesięcy. Projekt Z klatki na scenę dobiega końca. Z tego miejsca Venus Gym w Dubaju chciałbym za Was zaprosić na przedostatni odcinek. Dziękuję Fitness Authority za możliwość stworzenia tego projektu. To było zajebiste jedenaście miesięcy. Poznałem super ludzi przez ten okres. Mocne treningi za mną. No i co? I widzimy się na ostatnim odcinku na scenie dziewiątego listopada, więc teraz wrzucam wam migawkę z tego okresu.
Moim marzeniem takim zawsze było, żeby wyglądać estetycznie.
Robisz formę w czterech miesiącach. Zaczynam się zastanawiać, czy dam radę. Problem będzie z utrzymaniem rygorystyki.
Tarzan, cała noc nie przespana. Zaatakowały mnie, kurwa, trzy komary.
Przekichane. Tydzień myślałem, że to przejdzie. Próbowałem trenować.
Nie, już nie mam ochoty z nikim gadać.
Żygamy. Motywacja nie jest z nami każdego dnia.
Mocno.
Przemek. Poprowadzę y, suplementację przedtreningową ja.
O.
O, jak owsianka. Ja w ogóle chyba dopiero tak po dwóch miesiącach zacząłem kumać, o co w tym wszystkim chodzi, a teraz oczywiście nie robię z siebie, wiesz, wielkiego znawcę, ale zaczynam rozumieć.
Dawaj. Tak jest. pięćdziesiąt.
Teraz ostatnie, ostatnie trzy tygodnie to był najgorszy okres chyba całego projektu, nie?
Slowly.
Bo wszedłem na prepa. Lustrze, nie? Ja po tym pół roku staję i patrzę i ja nie, ja, ja nie widzę różnicy, nie? Słuchajcie, ja bym chciał wam przypomnieć, że ja nigdy w życiu nie miałem styczności z tym.
Hello guys, the last, last day of trades is behind us. We finish.
Od góra do...
Say goodbye to the Dubai.
Ale masz dresy, po nogi to nie chude, nie?
Yeah.
Ogólnie spotkaliśmy się tu, żeby zrobić trening i sprawdzić moją formę z moimi mentorami kulturystycznymi Marcinem Zielińskim i Mariuszem Tomczukiem.
A zabrałeś z domu formę? Do ciasta?
E, poczekaj, czekaj, czekaj. Wy, jak to się mówi? Wygasłe gwiazdy, czy...
O!
<laughs> Te wygasłe gwiazdy żartowałem, bo <laughs> trochę zabolało.
Nie. Na palmiątko wrosło w piórka.
Jeszcze, jeszcze zaświecimy.
Dużo pokory mnie czeka, bo jestem sześć tygodni przed startem.
Jakie wygasłe. Ja to powiedziałem.
sześć tygodni przed startem robimy dzisiaj mocne barki i pokażę chłopakom.
Te sześć tygodni to chyba było parę tygodni temu.
Dobra. Ja przy każdym, przy każdym Michałku jest cały czas sześć tygodni.
Wiesz, że to już, już cztery.
On zje cukierka i się cofa znowu o te kilka tygodni.
Tak.
Jeden cukierek, pamiętaj, Tarzan, to jest miesiąc w plecy. Fuj. A?
No to wczoraj dwa batony, to jest całego prepa w plecy.
Dwa batony, no to... To znaczy od początku, zeruję.
Nie, właśnie chciałem poruszyć te dwa...
Wyjdziesz,
Zeruje się.
Nie, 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 słuchajcie, chciałem poruszyć te dwa batony, bo liczyłem je sobie w codzie, w moje wczorajsze...
to wychodzisz w kwietniu. Wychodzisz w kwietniu. A ja, a ja...
Ale jak mogłeś wliczyć, jak tam białka nie było? Ty zjadłeś te rejdy, ty.
No to same białko wypiłem już na wieczór.
Ta.
O.
A i co?
Myślisz, że to się liczy?
I co?
To się puknij.
I co,
<laughs>
Nawet podejrzewam, że nad białkę nie wypił.
kurwa?
Tak.
Wypiłem.
Ale z Fitness Authority?
Oczywiście.
No, czyli pod...
Chcieliśmy nagrać.
Tutaj wczoraj, wczoraj do mnie doszły plotki, że walisz.
Że no. <laughs> Kto ci to powiedział?
I to nie był, i to nie był Marcin.
Ty.
Wracałem samochodem z Marcinem, ale to nie on mi powiedział.
No. Kto?
dziesiątego listopada? To N P C?
No tak, nie, P C A.
Trzeci barki, dobra, no.
Barki i biceps.
Barki i bajce.
Dobra, barki biceps, okej.
<laughs>
Gasły gwiazdy. Kurwa.
Tak, to musiał, musiał pocisk zostać, że się nie trzyma za te wygasłe gwiazdy.
Dopiero początek tego pocisku. Zobacz teraz. Special guest from White Stack. Specjalnie zapisałem się na angielski, żeby z Tarzanem móc w końcu pogadać jak człowiek z człowiekiem, bo obiecaliśmy sobie, że w Dubaju, jak będziemy, tylko rozmawiamy po angielsku między sobą.
Manny, you know that your fans after today training in the Venus Gym is gonna be my fans? <laughs> So all the fans of Manik is gonna be my fans.
Yes. Chyba uh, just only fun.
<laughs> We're gonna delay that.
Tarzan! Zęby wybił, stracił, ty. Czy ty się na mnie kładłeś?
No wiesz, jak to ciężko ci pomóc?
Normalnie, leciutko ręczkami.
Jo, ty leciutko, kurwa.
Ty, ja to tak traciłem równowagę. Za każdym razem, ty.
Wiesz, jak to kurwa ręce
To trzeba było jak Małysz, kurwa, polecieć tymi hantlami.
Nie no, bez przesady, ty. Bym poleciał zębami na hantle. Aaaa! Widzisz? A.
Sam raz na mój bolący bark.
I mój nadgarstek bolący.
Tak.
A wiesz, czemu cię boli nadgarstek? Bo nie dojadasz. <laughs>
Się bo może podjada. No trochę lepiej jest.
Słuchaj, ja pierwszy start, pierwszego prepa, ja byłem tak posrany. Ja byłem tak zdenerwowany, zestresowany tym, że dam dupy, że będzie chuj, każde ziarenko ryżu liczyłem.
Przecież ty ostatnio też byłeś tak zdenerwowany.
Nie, nie aż tak.
Też liczył. <laughs> Też liczył.
Nie aż tak.
A twoja pierwsza redukcja, Mariusz?
Yy, ciężka była, bo ja...
Przyznaj się.
Nie, była ciężka, bo ja strasznie rygorystycznie miałem yy, dietę rozpisaną, czyli tylko ryż, kurczak i brokuł. Na takiej zasadzie. To były takie lata, że tam wtedy trzeba, nie było podjadania batoniczków, nie było jakichś tam wymyślnych dżemów zero kalorii, czy bitej śmietany zero kalorii, też nie było takich rzeczy, nie?
No. No.
I musiałem tak trzymać się czysto, ale ja robiłem...
No ale powiedz mi, czy...
Ale słuchaj, ja robiłem redukcję od września do marca, to w lutym byłem już trup.
No ale powiedz mi, czy miałeś takie, bo ja pierwszy raz z takim czymś się zderzyłem, że ja miałem taką, takie, takie sytuacje, że ja kur... przez to, że br- przez brak jedzenia, przez głód, ja przestałem, nie, nie byłem w stanie wypowiadać się.
Ale Tarzan, to ci na przykład tłumacz, tłumaczyłem też wiele razy.
Nie jesteś głodny jeszcze.
Po to masz na przykład na rozpisane w dzień treningowy, że masz zjeść mięso z ryżem czy tam z makaronem, bo to powoduje dłuższy, ma większy indeks sytości. Powoduje, że dłużej się trawi, dłużej zaspokaja ci ten głód. A jak ty sobie zjesz w dzień bez treningu kleik, który po pół godziny znika w twoim żołądku i jeszcze bardziej cię nakręca, że jeszcze bardziej się robisz głodny. Tam trzeba dać tłuszczyków ten dzień bez treningu, żeby to się wolno trawiło, żeby to...
No, tak jak moja mama powiedziała, zjedz sobie białą kiełbasę, tam nie ma tłuszczu. <laughs>
A, mo, a, moja, a moja teściowa kiedyś mówi, Zrobiłem ciasto, Mariusz, ja jestem przed zawodami. I tylko jedną szklankę cukru dałem, nie dwie. A, no to dobrze.
Nie no, to jest git, nie?
No to jest już okej. No. My się zastanawiamy, jak ty w Dubaju wytrzymasz. Tam wiesz, my będziemy chodzić na żarcie, ty pewnie z nami będziesz łaził. Będziesz się tylko przyglądał ze swoją michą, z kleikiem.
Ale panowie, czy czujecie tutaj zapach nadchodzących targów międzynarodowych?
Tutaj nie.
Tutaj akurat nie.
<laughs>
Tutaj akurat nie. Pod wejściem czuć, ale tutaj nie.
Ja z kolegami. <laughs> Podrzucam chłopaków na bramkę, bo dzisiaj mają nockę akurat po targach. <laughs> Czekam na jakąś, wiesz, taką motywacyjną gadkę od trenera, nie? Ja mówię, wiesz, widzę zmiany w swoim ciele, widzę, że rosnę, to był już okres przed, przed redukcją, nie? Mówię, to już ten start, robimy redukcję. Marcin i czekam na taki, wiesz, miałem gorszy dzień, wiesz. A on tak, a on tak stoi.
Czyli tak jak codziennie. Co dzień.
Ja od samego początku mówiłem, że ty do tego sportu się nie nadajesz. <laughs>
Gość tego ci nóżki tylko podciął, nie?
Jak się czujesz drugim największym na siłowni?
To jest pierwsze w życiu, że nie jestem najwyższym na siłowni.
Fajny nadgarstek mam.
Jak to fajne.
No pokażę ci, patrz.
A, to masz ten, ten, no widziałem. To nie jest jakaś cysta? Jak to się nazywa? Nie?
Nie, nie, no właśnie, widzisz?
No widzę, strzela. O Jezu. Do amputacji już tylko.
Do amputacji.
Cztery, pięć, sześć, o, siedem, osiem, dziewięć, jeszcze jeden. Dobra. To są właśnie treningi z Marcinem, że czuć to, czuć. On, ja, on trochę inaczej trenuje niż, niż ja, bo... Znaczy nie, no podobnie, bo też serie robocze, back-offy, nie, no to to...
Praktycznie ta sama szkoła.
To jest to samo, tylko ja trochę mam teraz mniejszy, mniejsze nastawienie na barki. Bardziej klatka plus barki. Żebym był twoim trenerem Tarzan i, i widział, jak cierpisz, to bym ci pozwolił się kebaba zjeść.
<laughs> Ja to ostatnio.
Pomyśl sobie na zmianę trenera.
Nie, nie, jadłem. Ostatnio Marcin na mnie spojrzał i mówi, możesz dzisiaj podjeść, a ja od razu w głowie, wiesz, milion pre... ale czysto. <laughs>
Do kebaby? Jakie kebaby?
No, na kebaby, na kebaby. Pierogi z wołowiną, nie?
I ty byłeś na prepie wtedy już.
Tak. No i ten, i słuchaj, i wsiedliśmy w samochód i ja usiadłem na tylnym siedzeniu. I on tak jedzie, trząsł ten samochód, trząsł, trząsł, trząsł i tak dwie godziny jechałem. I w pewnym momencie dojeżdżamy już do Williama, wsiadamy się do samochodu i zaczęliśmy szukać hotelu. Problem był z hotelem w Szczecinie. I dojeżdżamy do hotelu w centrum. Ja tak wchodzę do, na recepcję i tak tylko tak zrobiłem, nie? Wstaję, cały spocony, ciemno przed oczami, nachyliłem się tylko i mi się ulało do ręki.
Bo. Znam historię.
Ja mówię, nie. Siadam, a Marcin tak na mnie. Ja mówię, Marcin, ja muszę zwymiotować. Podchodzi szybko ochroniarz. Ja pana zaprowadzę do łazienki, pan przyjdzie, pan przyjdzie, bo tu dywany wszędzie.
A coś zażygałeś czy nie? Nie?
Nie, tak wiesz, mi się ulało na rękę, nie?
A. To mały żyg taki był, tak?
Mini, nie?
<laughs> Mini żyg. To ja tak miałem, wiesz co, po zawodach z P C A przyjechałem w Warszawie z Łodzi, wróciłem na, po zawodach P C A I sobie jadłem, jadłem wieczorem i tak ten brzuch mi coraz bardziej puchł, nie?
Mały szyk.
I zaczęło mi tak, zacząłem się źle czuć. A okazało się, że ten, miałem jakaś wirusówka mi dopadła wieczorem. I miałem z dwóch rur. Bo w tym apartamencie jakby nie było żadnej miski.
Nie no, z dwóch cztery, cztery.
To wiesz co, siedziałem, leciało z dołu, a ja żygałem kurwa sobie na ręce.
Ja.
Wiem, że to trochę może nie jest do tego filmu adekwatne i zbyt przyjemne do opowiadania. Ale tak było, no nic nie zrobię. A rano wstałem, już było okej. Ale później wiesz co wymyśliłem? Taki patent. Poszedłem pod prysznic. <laughs>
Last day of trades is behind us. We finish. We saying goodbye to the Dubai.
Yeah. Not yet. We leave tomorrow. <laughs> So right now we're gonna do some workout.
No i teraz trochę po polsku. Dziękujemy wam wszystkim.
Tak. Po trzech dniach targów zmęczeni jak psy, jedziemy na trening.
<laughs> Idziemy jeszcze mocny trening zrobić.
Nie ma lipy.
Dobra, trzymajcie się. Mariusz?
Tak, idziemy.
Jeszcze raz, dawaj. Mocno. Tak.
Atmosfera trochę się uspokoiła, widać.
To ten nowy shot na palmo.
Tak muszę sam robić?
Bo my, jakbyś nie wiedział, my się lubimy.
Bo my tak łatwo palni, tak śmiesznie mali.
Tak, pewnie, on to jest za młody.
Ja znam tą piosenkę. Proszę cię, kurwa.
Tak, to dawaj, zaśpiewaj, no, jak znasz.
A mnie tak łatwo palni, niewidzialni.
No i co, dalej?
Tak, tak śmiesznie mali.
Tak, niewidzialni ty.
Tak śmiesznie ma. Nie znam to. Ty. Mordo, ja znam więcej ty, z piosenek.
Więcej piosenek Stachur-
No dobra, przyznaję.
Na, na, jedną, na jedną nutkę.
Stachurskiego, nie?
Ale czy ja powiedziałem, że ja znam?
Wszystko. No.
Nie, to ty mówisz, że wszystko znasz.
Wszystko znam. Na, na dwie nutki.
No.
Jak oceniasz ich tutaj starania na siedemdziesiątce?
Leszcza.
Leszcze barowe, no. Zostaw jeszcze.
Gdańska triada.
Jadę jak nas się
No z trzech to tri- triada, nie? I jest też pieszy. Przyszedł, przyszedł na pieszo? No dokładnie. No. E, no i dzisiaj kręcimy. Wczoraj podcasty, będzie ciekawie na pewno. Wam się spodoba, bo, bo taka, taka trochę kanapa tomczukowa z jakimiś dwoma leszczami dodatkowo jeszcze niepotrzebnymi w ogóle dla mnie, bo by sam to lepiej zrobił, ale niech mają trochę, niech się...
Niech lizną trochę tej rozpoznawalności mojej.
Nie, dokładnie.
<laughs>
Niech Tarzan trochę zyska dobrego P R-u, nie?
Tak, tak, tak. Który mi powiem wam szczerze, na zapleczu widziałem, <laughs> że już miał dość.
Było ich za dużo. Już miałem, nie, no bo byłem wymęczony tydzień przed startem, już mi się odechciało, po prostu taki byłem trochę wyalienowany i...
Tak. Tak.
Stres, stres. Stres to wiesz, to ma kurna samotna matka z trójką dzieci, a nie ty. <laughs>
Who knew I would make it this far? They hated, they never believe me. Yeah, I would never drop the ball. I know I make it look easy. Yeah, Mayweather with the defense.
Już nie tłumacz się, nie tłumacz się, nie bądź miękki, po prostu bądź twardy, miej jaja. <laughs>
Ćwicz, ćwicz, ta, ta. Trzy ćwiczenia z nimi, ja jestem wy... z butów. Właśnie. Mój jeden i drugi.
Pa. On ma siedemdziesiąt ma.
Nie, naprawdę, ja mam metr siedemdziesiąt jeden, no.
Tyłem trzeba stanąć, tyłem.
Nie wiem, może mam wyższe buty, ty.
Poczekaj.
Obaj Jordana.
No ale nie, no ty masz te niższe może.
To do zdejmij.
No dobra, bez...
Bez butów, dobra.
Teraz wyjdzie prawda na F, ile Marcin wzrostu.
Nie, cześć.
No.
Co?
Dobra, dawać, no. No Mariusz jest troszkę wyższy.
No.
Troszeczkę.
To mi w dowodzie siedemdziesiąt pięć, a tobie siedemdziesiąt, tak?
Ty, w dowodzie wiesz ile wpisuje, kto wpisuje?
Tak, jak się uśmiechniesz.
Tyle ile... Nie, tyle ile sobie na kartce uzupełnisz, ty.
Nie no. Jak jesteś na tym prepie, nie patrzysz na to, co myślą inni, jak się czują przy tobie inni, masz trochę na to wywalone, nie?
No tak, tak.
Nie powinno być. Ja trochę sobie z***ałem tym prepem swoje życie prywatne, bo wiesz.
Ale ja to samo, wiesz, mówię, kurde, się czuję teraz, mam, wiesz, no taki okres, że będzie mi ciężko. A ona, wiesz, normalnie się zachowuje i mówi, no to przecież możesz zjeść, możesz wszystko. A ja mówię, ty nie rozumiesz, a tak naprawdę nie, mo- nie mogę od kogoś, wiesz, oczekiwać, że on zrozumie mój tryb życia, który teraz ja podjąłem taką decyzję, że taki, ma, taki, taki tryb będę prowadził, nie?
No.
Wiesz co, i tak i nie.
Na poziomie zawodowym tak.
Ale niekoniecznie na poziomie zawodowym, na poziomie...
Nie, ja, wiesz co, ja naprawdę teraz doceniam ludzi, którzy y, na przykład są przy mnie i, i potrafią to znosić i w taki sposób, nie?
No.
Tak, tak.
Gdybym ja był w odwrotnej sytuacji, ja wiem, że ja bym kur... nie, nie, nie zniósł takiego zachowania przy, wiesz.
To często weryfikuje po prostu, jak ta osoba jest dla ciebie bliska i czy jej zależy, czy nie.
Że ktoś...
Wiesz, dużo ludzi tego nie rozumie.
Kto raz się do ciebie zadzwonił i się zapytał, jak się czujesz? Co? Tak, ogólnie, tak ogólnie.
Nie, to, to pisały osoby różne, no.
Ale nie, tak ogólnie, nie w prepie, nie w ogóle, tak ogólnie. Że siedzisz sobie, dzwoni ci telefon i ktoś dzwoni do ciebie i mówi, siema Marek, jak się czujesz?
Nie pamiętam.
Rób pan ten, tak.
No właśnie. Some guys in the company is right here on the Fitness Authority stands. Z brygadą dzisiaj barki robiliśmy. Trener przyszedł, pięć tygodni do startu.
Czy tylko? Jak myślisz?
Ja myślę, że...
Tylko! Co to jest pięć tygodni? Tarzan, proszę. Na robienie formy to akurat jest mało, a wytrwać w przygotowaniach pięć tygodni to też nie jest dużo. Dasz radę. Taka gadka motywacyjna, wiecie.
Dobra, dawaj. Motywuj mnie. Dawaj, motywuj mnie.
<laughs> Motywuj.
Motywuj mnie.
Nie możesz dać plamy, cały naród na ciebie patrzy. Tyle widzów, fanów, wszyscy z T V N-u. <laughs> O ja.
Dobra, wyrzuć te Michałki wszystkie.
<laughs> Nie, wiesz, ale ja powiem z własnego doświadczenia.
<laughs> Robimy formę.
Uwierz mi, jak gdzieś tam jesteś, no powiedzmy, no nie jestem rozpoznawalny, ale w gronie tym takim osób, które jeżdżą na zawody, obserwują i śledzą, to jednak gdzieś tam mnie dużo ludzi zna. To z każdego przygotowania to widzę tak, kurna, nie mogę dać plamy, nie mogę dać dupy, bo ten będzie mnie obgadywał, bo tamten będzie obgadywał. Wiesz, to jednak się trzeba przyłożyć, nie? I tam to jakoś, na pewno na początku, jak startowałem, to mnie mega motywowało. Że kurwa, Naprawdę nie było tak, żebym w szesnaście tygodni prepa cokolwiek podjadł. Wiadomo, no tam później powiedzmy z czasem się to troszeczkę rozjeżdża, nie? Jak już się jedno zawody wygrało, drugie, gdzieś tam tu było drugim, tu były...
Bardziej świadomy już jesteś tego wszystkiego też, no.
Tak, i, i zaczynasz się troszeczkę luzować, nie? No bo, bo jak patrzysz też dookoła, co inni robią i i tak dalej i tak dalej. I to troszeczkę jest błąd, powiem ci. Jednak takie sztywne podejście, klapki na oczy i moim zdaniem lepsze formy gdzieś tam wykręcałem wcześniej, nie? I to taka nauczka na przyszłość po moim ostatnim starcie, nie?
No ja nie, nie powiem, że to jest łatwa droga. Nie powiem, że jest usłana różami. Nie powiem, że jest mi łatwo. Nie powiem, że nie podjadłem z trzy razy, bo podjadłem. Nie powiem, że słucham się do końca, bo się nie słucham. Ale daję z siebie wszystko każdego dnia i wydaje mi się, że zawsze i będę dawał więcej.
Zawsze możesz więcej.
I każdy dzień mnie uczy tego, że mogę zrobić coś więcej, coś lepiej. No. To jest taka, to jest taka, taki rollercoaster emocjonalny w mojej głowie, nie? Taki kurwa straszny, nie? Ale szczerze polecam tym, co nigdy w życiu nie próbowali nawet y, liznąć tego sportu. Polecam.
No wiesz, generalnie bardzo dużo ludzi mówi, że jeżeli jesteś w stanie w tym wytrwać i gdzieś tam parę lat pobawić się w tą kulturystykę, zaliczyć parę, parę startów, to tak naprawdę nic w życiu cię nie zaskoczy.
Tu nie ma, ogólnie tu nie ma dużej filozofii. Są proste rzeczy, ale trzeba w nich wytrwać.
Ale trzeba w nich wytrwać.
I co? Trzymajcie się i see you soon on kanale Fitness Authority, bo wjeżdżamy też z nowym projektem, który będzie już niebawem.
A będzie się działo i będzie tego dużo, także pozdro!
Trzymajcie się. Elo.